Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Indiana Jones gościł na moim kanale do tej pory tylko jeden raz w mojej własnej konstrukcji, ale dzisiaj powraca w formie recenzji. Zapraszam na recenzję zestawu LEGO Indiana Jones Wyścig po skradziony skarb. Jakiś czas temu pytaliście, czy będą się pojawiały recenzje archiwalnych zestawów na kanale, no i tydzień temu zaczęliśmy Indominusem Rexem, a dzisiaj recenzja zestawu z roku dwa tysiące ósmego, no i znowu jest to zasługa oczywiście Kopalni Klocków, czyli sklepu, który mieści się w Dąbrowie Górniczej. Sprawdźcie w opisie linki do ich Facebooka, Allegro, Bricklinka i czego tam jeszcze. Mają naprawdę masę archiwalnych zestawów, ciekawych części. No i to właściwie tyle. Przejdźmy do recenzji tego zestawu. Mamy tutaj dwa takie samochody, jeden większy, drugi mniejszy, no i oczywiście głównego bohatera, czyli Henry'ego Jonesa juniora, znanego szerzej jako Indiana Jones. Tym razem galopuje sobie na koniu, żeby doścignąć jeden albo drugi samochód. No i tutaj za chwilkę sobie je oczywiście pooglądamy z bliska, zobaczymy, jak są skonstruowane, obejrzymy minifigurki. No i kurczę, będę się pewnie dzisiaj mocno jarał, bo jest to jedna z moich ulubionych serii filmowych. Jakbym nie wiedział, że jest to pojazd z serii LEGO Indiana Jones, to mógłbym równie dobrze pomyśleć, że jest to konstrukcja Cobi, no bo oczywiście mamy masę tego typu konstrukcji od drugiego producenta klocków, który jest też bardzo znany w naszym kraju, no ale oczywiście w tym wypadku jest to LEGO Indiana Jones. No i co do konstrukcji, myślę, że sam samochód wygląda dość ciekawie. Tutaj troszeczkę nie udało mi się doczyścić tych zakurzeń w zagłębieniach. One chyba gdzieś tam dostały trochę wilgoci i rzeczywiście było ciężej, ale całą resztę zestawu udało mi się całkiem jakoś sensownie odrestaurować. No i też widzimy, że upłynęło dwanaście lat od premiery tego zestawu. Mamy tutaj takie pewne ograniczenia, też widać, że można by za pomocą dzisiaj znanych nam elementów nieco inaczej ten samochód skonstruować, ale myślę, że on i tak bardzo dobrze przetrwał próbę czasu. Pierwsze co, no to można by było użyć tutaj jakiegoś takiego elementu do odchylania dachu, troszeczkę inaczej go może zabudować, żeby go w jakiś sposób uatrakcyjnić, ale na pewno bardzo i to naprawdę bardzo podoba mi się to, jak została wykonana przednia część samochodu. Zarówno grill, tutaj bardzo sensowne wykorzystanie okienka, żeby zrobić ciekawe zabudowanie, świetnie wykonane błotniki, więc tutaj te nadkola naprawdę wyglądają sensownie i cała przednia część samochodu najzwyczajniej w świecie mi się podoba. No i mamy też bardzo ciekawy ten duży element, który tworzy nam kabinę dla dwóch kierowców. A szkoda, że dzisiaj choćby w City coś takiego nie jest stosowane, do choćby jakichś takich dragsterów, hot rodów i tym podobnych konstrukcji. No bo zobaczcie, nawet mamy tutaj wyprofilowane fotele, bardzo fajnie to się prezentuje, można sobie rzeczywiście zrobić dzięki temu sensowny samochód. Fakt faktem nie ma uchylnych drzwi, ale też często LEGO teraz pomija w ogóle taką funkcjonalność.
No i takie to jest smutne, a tutaj się dało. Zobaczcie, nawet mamy też zrobione takie imitacje zawieszenia, więc już wtedy o tym myślano. No dobra, jak została zabudowana paka? Ano w ten sposób. Mamy tutaj burty, które sobie możemy oczywiście odpiąć i na pinach, które są osadzone w tych klockach na piny, są po prostu te zamocowania i szczerze mówiąc w bardzo, ale to bardzo dobrym stanie zachowała się ta plandeka, bo tutaj naprawdę ona wygląda świetnie, nie jest jakoś szczególnie ubrudzona, pogięta i tak dalej, więc jak na dwunastoletni zestaw ona jest w bardzo dobrym stanie. No i mamy tutaj też coś, co może się wielu osobom spodobać, bo jest to złota skrzynia i naprawdę to jest świetna sprawa, dlatego że teraz zobaczcie, dostajemy skrzynię w różnych kolorach, czy to w jakimś takim piaskowym, jaśniejszym, ciemniejszym, w brązie, w zieleni i tak dalej, ale złota skrzynia, wow, teraz to już jest rarytas. No i w środku mamy oczywiście trochę skarbów i wśród tych skarbów mamy stare, dobre monety Lego, złote, te takie właśnie chromowane, które się ciągle zdrapywały, gubiły ten kolor. No i garstkę e, kryształków tutaj w, nie wiem, czy one są w czterech kolorach, bo tak teraz im się szczegółowo nie będę przyglądał, ale rzeczywiście mnogość kolorów jest. No i wtedy to się rzeczywiście robiło skarby, a nie tak jak teraz, że się wrzuci, kurczę, nie wiem, tile jeden na dwa w kolorze tego mydlanego złota i cieszcie się, że w ogóle coś dostaliście. Tak to mniej więcej teraz wygląda. No i tutaj muszę zacytować Klockozaura, kiedyś było lepiej, pod tym względem na pewno. Dobra, domykam burty, plandeka już bezpieczna, całkiem udany samochód. Jeśli chodzi o mniejszy pojazd, tutaj również można by go było pomylić z konstrukcjami Cobi. Fakt faktem takimi sprzed paru lat, ale rzeczywiście mniej więcej tak to e, wyglądało. I znowu bardzo, ale to bardzo podoba mi się przód wozu. Zobaczcie, on tutaj wygląda świetnie. O, właśnie widzę, że nadkole mi się chyba odpinało, coś tutaj pstrykało. I te nadkola też są tutaj bardzo fajnie zrobione, w ciekawy sposób, kreatywnie wykorzystano flagi. Naprawdę to się może podobać, no ale rzeczywiście tutaj przednia część jest ciekawie zabudowana, bardzo sensownie została ta nieduża przestrzeń zagospodarowana, może się to podobać. Ładnie zostały też zamontowane światła. Kurczę, w ogóle te starsze konstrukcje samochodów jakoś tak były chyba bardziej przemyślane. Tutaj mamy miejsce dla kierowcy, tutaj jeszcze na tej małej pace mamy jakiś taki, nie wiem, działko, czy też innego rodzaju broń. Można oczywiście <laughs> z niej strzelać do Indiany Jonesa. Tutaj jeszcze zostało zamontowane koło zapasowe, jest jeszcze strzelba, to też taki element bardzo dobrze kojarzący mi się z serią western, więc jeszcze trzeba by się cofnąć do połowy lat dziewięćdziesiątych, kiedy te strzelby były no, używane na co dzień w tych wszystkich zestawach Lego. Tutaj ciekawe po prostu nawiązanie i myślę, że też łezka w oku się może zakręcić, a sam samochód, kurczę, to tak na dobrą sprawę teraz można by wydać taki nieduży samochód i na przykład figurkę Indiany Jonesa i jednego z tych strażników żołnierzy e, i to by się sprzedawało po prostu jako mały zestaw, a kurczę, e, tutaj trzeba było kupić mały pojazd, większy pojazd, no i trzy figurki, ale do nich oczywiście przejdziemy za chwilkę. I dawajcie w ogóle też znać, czy bardziej Wam się podoba ten samochód, czy ten większy, bo szczerze mówiąc mnie podobają się oba i nie wiem, na który się zdecydować jako ten ciekawszy.
Jak już wcześniej mówiłem, w zestawie znalazły się cztery minifigurki. Zacznijmy oczywiście od głównego bohatera granego przez Harrisona Forda, czyli Indiana Jonesa. Standardowo dostał na wyposażeniu page, bez którego pewnie nie mógłby się obyć. Tutaj jeszcze przez ramię przerzucona taka nieduża torebka, oczywiście na głowie kapelusz, no i buźka już wtedy bardzo ładnie zadrukowana, naprawdę przypominająca bohatera filmów. Oczywiście przez to, że na głowie ma kapelusz, nie mógł tutaj dostać alternatywnego nadruku na buźce, ale świetnie wyglądają nadruki na torsie i na nóżkach. Zobaczcie, skórzana kurtka, lekko gdzieś tam porozpinana, lekko pewnie też ubrudzona koszula, tutaj trochę asortymentu na wyposażeniu też na paskach, kabura na broń, jakieś takie klamerki, spinki i tak dalej. No z tyłu niestety bez nadruków, a można by było choćby dać takie zagniecenia na tej kurtce, ale mimo wszystko figurka prima sort. No i oprócz niego znalazło się, można powiedzieć, trzech takich klonów, bo jeśli sobie do-, dobrze teraz patrzę, to nadruki na torsikach są identyczne. Tutaj rzeczywiście pod tym kątem jest to atak klonów, ale każdy z nich dostał inny nadruk na buźce. No i tutaj mamy, zobaczcie, takiego wąsatego jegomościa z lekkim grymasem na twarzy. Bardzo fajna taka czapka, trochę w stylu Legii Cudzoziemskiej, więc jeśli chcecie mieć ciekawych żołnierzy z Lego, warto szukać tych postaci z Indiany Jonesa, bo rzeczywiście jest ich cała masa. Ten gość ma, hmm, szczerze mówiąc, bardzo dziwny nadruk na buźce. Szczerze mówiąc, ciężko jest mi odnaleźć, gdzie są jego usta, gdzie wąsy. Trochę wygląda jak jakiś dziwny mrówkojad. To jest absolutnie coś e, niecodziennego. E, z tyłu oni też są pozbawieni nadruków na torsikach, więc tutaj z tyłu wam ich nie pokazuję. No i ten gość z takim, powiedzmy, umiarkowanym uśmiechem, ale całkiem <laughs> normalny nadruk na buźce. W porównaniu do tego wygląda całkiem spoko, ale chyba najlepiej wypada właśnie buźka ta, bo tutaj te wąsy mi się bardzo podobają, jest ciekawy i też można by z niego zrobić jakiegoś takiego generała, naprawdę byłoby to spoko. Nie zapominajmy również o koniu, mamy tutaj starego, klasycznego białego konika, który jeszcze nie rusza zadem, który jeszcze nie ma tych zaobleń, który jeszcze tutaj ma lekkie przesunięcie na nadrukach i jedyną jego funkcją bawialną było machanie głową oraz możliwość wpinania i wypinania siodła. Warto też zwrócić uwagę, że siodło jest w stanie nienaruszonym, a zawsze to był taki podstawowy problem, że łamały się te elementy trzymające broń, czy też flagi, które tutaj się wpinało. No i warto mieć to na uwadze, bo rzeczywiście klasyczny konik w bardzo dobrym stanie, no to myślę, że jest ciekawa rzecz. No i jak warto było zrobić recenzję tego zestawu? Mam nadzieję, że więcej zestawów z serii LEGO Indiana Jones zagości na moim kanale. Tym absolutnie się jaram, jest naprawdę świetny. Nie wiem, czy to przez pryzmat tego, że właśnie seria filmów bardzo pozytywnie mi się kojarzy, czy też dlatego, że te konstrukcje są najzwyczajniej w świecie udane, czy też to, że te minifigurki wyglądają ciekawe. Pewnie jest tu masa składowych, które powodują, że efekt na końcu jest bardzo pozytywny i bardzo dobrze odbieram ten zestaw po upływie dwunastu lat od jego produkowania on nadal prezentuje się dobrze i myślę, że gdyby teraz trafił do sklepów, też znalazłby swoich entuzjastów. Dawajcie znać, czy Wam ten zestaw się podoba, czy też dobrze jest robić recenzje archiwalnych, nieco starszych zestawów, bo jeśli tak, będą regularnie na kanale, bo już jeśli chodzi o takie dogadanie się w tej sprawie z kopalnią klocków, mamy to już dawno ustalone, także chętnie mogę Wam pokazać nieco więcej z ich zbiorów. Na dzisiaj to tyle, dzięki, cześć!